Witamy Was, drodzy widzowie, na naszym kanale Antek i Ninja i w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam zestaw z numerem siedem jeden osiem jeden osiem.
osiem jeden osiem. Dokładnie tak, jak widzicie, zestaw już sam w sobie prezentuje się świetnie. Jest aż ile figurek, Antosiu?
sześć.
Świetnie jest Kai, Sora, dokładnie, Wilczy Łowca, Jay, oczywiście zauważcie, że to jest zły Jay i Tox, której jeszcze my nie mieliśmy, a i teraz będziemy mieli, oczywiście Cindera też nie, więc będziemy i Sory też, ale będziemy już, mamy już, więc świetnie.
Jest Kai, Sora, Cinder, Wilczy Łowca, Jay, tak, i Tox. Tak. I Sory też nie.
No i teraz jest ten odcinek świetny, więc uważajcie i oczywiście oglądajcie, subskrybujcie do samego koń-, oglądajcie do samego końca i subskrybujcie też.
Dlatego to jest... Tak. Oglądajcie do samego końca. I zobaczcie.
Oczywiście, jak widzicie, już pudełko samo w sobie się świetnie prezentuje. No i teraz przejdziemy do tyłu.
Tak. Tu, tutaj macie funkcje zabawowe pokazane, że, że, że tu y, schody opadają w taką ślizgawkę jakby.
Tu macie, jak widzicie, dokładnie, jak się można oczywiście bawić, prawda? Tak. Zaraz wam pokażemy to, bo sami będziemy zaraz budować, więc oglądajcie do końca i dawajcie łapki w górę, subskrypcję.
Tak. Tak.
Przypomnijmy oczywiście jeszcze na końcu. No i teraz Antoś wam wysypie to oczywiście wszystko. Ulala, zobacz, czy coś tam jest jeszcze w środku.
Ulala. Nic nie ma. Puste.
Pusto. No to tak, to ustaw to pudełeczko tu oczywiście, żeby to ładnie wyglądało.
Ustawiam.
No i jest tak, pierwsza, pierwsza paczka, druga paczka, trzecia paczka, czwarta paczka.
Paczka numer jeden. Paczka numer dwa. Paczka numer trzy. Czwarta, szósta i piąta.
Jest sześć paczek, moi państw, moi drodzy widzowie. I są naklejki jeszcze i oczywiście instrukcja.
Instrukcja!
I instrukcja. Więc oglądajcie uważnie, zaraz będziemy się brali za rozpakowanie.
A my się bierzemy za budowanie.
Tak, za rozpakowanie saszetek i będziemy wam pokazywali je krok po kroku, saszetka po saszetce, jak to zawsze robimy. No i właśnie skończyliśmy, to już tak się prezentuje pierwsza saszetka i oczywiście dwie, dwie hiper, dwa hiper ludziki.
Pierwsza saszetka.
Po drugiej saszetce już jak widzicie wysypana jest trzecia saszetka. No i bierzemy się do roboty. No i to już jest, jesteśmy po trzeciej saszetce.
Tak, właśnie czwartą.
Otwieramy czwartą. Dokładnie tak. To jest efekt saszetki czwartej.
Czwarty
Co wy oczywiście już wybudowane wszystko efekt.
efekt.
Oczywiście tu sterujecie sobie tym. I tu, no pokaż.
I z drugiej strony.
Świetnie. Pokaż, Antoś, tak, tu jest takie wahadło.
Tak.
I puszczacie. Na razie to mieliśmy źle ustawione, no i pokaż. Wahadło puszczasz, hop, i to leci. I to się kula, tak?
Tak, a to jest kolejna pułapka, że Że taka się zgapka się.
No. Dokładnie tak, że schody po prostu się robią z, w dół. O, pokaż jeszcze raz, no. No jeszcze raz. O, świetnie, no widzicie.
Tu macie taki mechanizm czerwony.
Moim zdaniem ten zestaw świetnie się prezentuje, jak widzicie, pięknie to wygląda. Macie aż trzy pułapki.
Tu macie Senseja Wu.
Tu macie, nie wiemy kto to jest dokładnie, przypuszczamy, że to jest Sensei Wu, albo...
Tak. A ja przy... Albo pierwszy mistrz Spinjitzu.
Dokładnie, my tak podejrzewamy, że to będzie albo mistrz Sensei Wu, albo pierwszy mistrz Spinjitzu.
Albo pierwszy mistrz Spinjitzu.
No i tak, tu jak macie, zauważyliście, jest miecz
Miecz, włócznia i jeszcze sztylet.
i złoty sztylet. Dokładnie tak, więc
Macie tu małego złotego smoka.
złotego smoka. No i jeszcze tutaj y, zapomnieliśmy wam pokazać, że są takie pałki do uderzania w to.
Pałki do tego gongu roztrzaskania.
Tak.
Tu, tu macie bardzo wiele dodatków.
Do gongu roztrzaskania. No i tu jeszcze, tak, chcieliśmy wam pokazać. Dostaliśmy aż trzy złote miecze, jeden srebrny miecz, złotą pałkę, y, aż dwie chusty.
Jedno srebrna, złota pałka,
No i to jest jedna czerwona, a druga świetnie.
jedna czerwona, a druga granatowa.
I co jeszcze?
Jesz- macie jeszcze złoty sztylet i złotą, i złotą strzałę.
Złoty. Y, z, tak, złoty sztylet, złotą strzałę, no i jeszcze pazury srebrne.
Macie jeszcze pazur wilczego łowcy.
Dokładnie tak, więc mam nadzieję, że wam się to podobało, nasza recen- ta recenzja tego zestawu, a teraz przechodzimy do recenzji ludzików.
Do figurek.
No i najpierw przedstawimy wam, zrecenzujemy wam ludziki dobre, a później złe, więc oglądajcie uważnie. No i nadszedł czas, jak już wcześniej mówiliśmy, na recenzję minifigurek.
Mini figurek.
No i tak, teraz pierwsze zaczniemy recenzjować Kaja.
Kaja.
Dokładnie tak. I Kaj, jak widzicie, wygląda naprawdę świetnie.
Świetnie.
W tej chuście, zwróćcie uwagę, i fryzurze naprawdę świetnie. Jego na, te, na ten taki, nie wiem jakby to nazwać, na ten taką jakby dwa miecze. Ma takie jakby takie, nie wiem,
Tak. Tak by takie dwa sztylety.
dwa sztylety, o dwa sztylety, świetnie, no to Antoś nazwałeś.
I z tyłu, i z przodu.
Tak, tu ma jeden w ręce tutaj, jak widzicie, jest złoty.
Tak.
To nie jest miecz, to jest taki mały y, sztylet, bo to jest dużo mniejsze od miecza.
Tak. Tak.
No i obrócimy wam to, go do tyłu teraz.
Mi się bardzo podoba fryzura, bo od razu...
Jak widzicie, pokażemy go wam, na, jak wygląda na ziemi. O tak.
Tak, jak na razie nie widać, jaki, czy ma nadruk z tyłu, bo tylnik zasłania.
Czy ma grafikę, czy nie, dokładnie tak. Tak, dokładnie tak. Więc tak wygląda na leżąco. Jak widzicie, ma tylnik złoty, świetny, naprawdę fajnie wygląda. No i tu jest miecz, jak widzicie. Tu jest miecz dużo dłuższy niż ten sztylet.
Tak.
Więc dobra, pokażemy.
Bardzo podoba mi się fryzura Kaja,
No tak, świetnie wygląda, naprawdę ma bujną, ma bujną fryzurę.
bo od razu, tak, tak. Jak widać, to jakby się ogień palił.
Tak, więc tak, teraz wam <clears throat> go rozbierzemy. No i jak wam go oczywiście rozbierzemy, no to wam go pokażemy, jak wygląda bez ubrania i bez fryzury oczywiście.
No i tak on się prezentuje bez swojego ubioru. Jak widzicie, ma świetny nadruk tutaj, jak widzicie, taki napis.
Tak. Świetnie. Tak. Tak.
Yy, buźka oczywiście standardowa, taka jak zwykle.
Tak.
No i ładnie on się prezentuje. Ręce ma gołe, jak widzicie, i, rę i ręce ma czarne o kolorze.
Jak widzicie, jak widzicie, to Kai jakby tu miał taki pas. Taki.
Tak, jakby, tak, jakby miał pas. Więc teraz yy, idziemy wam, pokażemy wam tył, jak wygląda.
Tył.
I teraz tak.
Jak, to jest taki smok z kulą ognia.
Dokładnie tak. Taki jakby smok, który ma rogi i który te rogi jakby trzymają tą kulę ognia.
Tak. Ognia.
A oczywiście jeszcze buźka jego uśmiechnięta, taka uśmiechnięta, zawstydzona, no to raczej też jest często do spotkania taka buźka, ale też się fajnie prezentuje.
Tak. Tak.
Nadszedł czas na oczywiście drugiego ludzika. No i jeszcze zanim pokażę wam drugiego ludzika, to tak to wygląda bez y, jego ciała, o.
Tak.
No i zaraz się widzimy. No i oczywiście nowe, nową ninję, to jest Sora.
Sora.
Jak widzicie, ona się świetnie prezentuje, ma dokładnie tak, takie kocie słuchawki.
Ma słuchawki na uszach. Tak.
Włosy ma o kolorze, o kolorze jakim, Antoś?
Różowym.
Dokładnie tak, zaraz wam pokażemy, jak te włosy wyglądają z tyłu. Ma oczywiście złoty miecz.
Złotą rękę, jak widzicie.
Tak, złotą robotyczną rękę, bo to jest niezwykła ręka, a złota robotyczna ręka.
Tak.
No i przechodzimy. No i jeszcze ma chustę taką granatową, zwróćcie uwagę, bo zap- zapomnieliśmy wspomnieć.
Tak.
No i tak. Tyle. Całkiem, całkiem ciekawe, ciekawie wygląda. Ma taki jakby ciekawy nadruk, dokładnie.
Ciekawy nadruk.
Ma taką jakby liczbę pięć.
Tak.
Zwróćcie uwagę, i taką jakby maskę kocią, która ma oczy tylko, więc świetnie to wygląda.
Tak.
Przynajmniej nam się to tak kojarzy, a każdy ma inne skojarzenia, więc wy możecie inaczej, po prostu macie może inne skojarzenia. No i włosy oczywiście ma ona kucyka z tyłu, też o kolorze jakim?
Tak. Różowym.
Dokładnie tak, Antoś. No i jedną rękę ma y, złotą robotyczną, a drugą rękę ma zwykłą, po prostu y, o kolorze żółtym, jak to w Lego.
Tak. A jedną taką zwyczajną.
No i ręce ma granatowe, oczywiście tak jak y, słuchawki, i swoją chustę. Więc przechodzimy do następnej figurki, bo myślę, że nie będziemy musieli wam ją pokazywać, jak ona wygląda y, bez ubrania.
Bez ubrania, bo wszystko doskonale widać.
No jedynie wam pokażemy, jak, o, jaką ma drugą buźkę.
Tak. Taką.
Drugą buźkę ma taką z różowymi oczami.
Tak.
Taką jakby...
Jakby używała moc swoją żywiołów.
Tak jest. Tak jak na przykład ninja y, mieli pełnię możliwości, to też mieli oczy o swoim kolorze, więc ona tak jakby miała pełnię możliwości, ale oczywiście jej nie ma.
Tak, też mieli takie. Tak.
Dobra, przechodzimy do następnej figurki. No i teraz myślę, że nadszedł czas na, moim zdaniem, na najlepszą figurkę y, z tego zestawu.
Tak. Tak.
To jest Tox, oczywiście z dobrych, bo złych to zobaczycie dopiero.
Możecie... Tak. Tak. Moż... Możecie ją kojarzyć z sezonu, gdzie był mi- mistrz Chen, bo też tam była.
Dokładnie tak. Tak jest. I ona miała, tylko możecie jej nie poznać, bo ja sam miałem problemy ją poznać, szczerze mówiąc, po fryzurze.
Tak.
Patrzcie, jaką ona ma fryzurę, dużo się zmieniła. Naprawdę fryzurę ma takiego irokeza, dokładnie tak.
Tak. Irokeza.
No i jeszcze ma swój spinner, taki fioletowy w środku, a na zewnątrz takie kły jasno-zielone, tak jak jej włosy.
Zielone oczy. Tak. Kły. Tak. Jakby, jakby toksyna w nich była.
Jakby toksyna, no bo toks i ona ma truciznę, taką moc trucizny.
Tak, tak.
No i ubranie, jak widzicie, już samo w sobie pokazuje, że y, ma, y, jest toksyczna, bo zwróćcie uwagę, jest tak jakby pod bluzą ma y, czaszkę.
Ta, taką czaszkę, tak.
Więc to już ja bym się z nią szczerze nie chciał spotkać, żeby mnie nie zatruła swoją toksyną. A teraz idziemy, pokażemy wam tył, jak wygląda jej tył. No i też ją położymy wam.
Tył jest bardzo ciekawy.
Tył jest dokładnie bardzo ciekawy, też taka jakby z tyłu, jakby chrabąszcz taki, że ma dwa y, takie y, swoje kły.
Tak.
No i chciałby kogoś, że tak powiem, ukuć. Ale to są też nasze takie skojarzenia. Jak wam się kojarzy, to ja nie wiem.
Tak.
No i dobra, teraz lecimy do figurek oczywiście złych, więc zaraz wam pokażemy figurki złe.
Zły.
No i teraz nadszedł czas na e, wilkołaka. Jak widzicie, już sam w sobie groźnie wygląda.
Ma czerwone ręce.
Ma czerwone paz, takie tylnie ręce mu wychodzą jakby.
Tak.
No i ma jeszcze tutaj dwie, dwa, mm, dwa srebrne pazury, dwie srebrne pazury, tak.
Srebrne pazury.
No i yy, yy, tu nie zobaczycie tego dokładnie, więc zaraz wam pokażę. O, teraz będzie świetnie widać. Jak widzicie, yy, tak.
Ma taką psią łapę.
Ma taką psią łapę jakby, tak się nam to kojarzy przynajmniej. No i dobra, teraz wam pokażemy tył, ale zanim pokażemy tył, będzie go trzeba rozebrać, bo na razie nic ciekawego tu nie widać, tylko oczywiście te pazury, ręce tylnie jak mu wychodzą. No i więc zaraz go rozbierzemy. No i tak wygląda, bez niczego.
Tak.
Ręce ma oczywiście takie czerwone jak to wilk.
Tak. Buzia straszliwa.
Oczywiście. No i buzia jeszcze, tak jak Antoś mówi, straszliwa. Zęby szare.
No a w tyle już żeśmy re- recenzjowali jednego takiego, więc jak oglądacie nas i nas subskrybujecie przede wszystkim, to będziecie wiedzieli i będziecie wiedzieli, jak on po prostu wyglądał w następnym, wcześniejszym odcinku.
Tak. Tak.
No i zęby, ale zrecenzujemy wam go jeszcze raz, bo was tak bardzo lubimy, więc tak, zęby on ma niebieskie, jak widzicie.
Z drugiej strony, druga buźka.
I tak, druga buźka i jeszcze oczy niebieskie, tak?
Tak. Tak.
No i tu ma w tyle, tak jak yy, logo, tak jakby wilka takiego z ogonem w tyle.
I ma logo w tyle ta, wilka. Tak.
No i przechodzimy do następnej figurki, również imponującej. No i tu oczywiście kto, Antoś?
Cinder.
Oczywiście, że Cinder, bo któż inny. No i ma on włosy siwe, byśmy powiedzieli, że ma włosy siwe, ale ma szare, tak?
To mistrz dymu.
Tak, jest mistrzem dymu, ma miecz też również imponujący, czerwono, szary, srebrny.
Tak. Tak, ta, taki sam był właśnie w wcześniejszym odcinku, jak recenzjowaliśmy Wilczego Łowcę.
Dokładnie tak. On, zwróćcie uwagę na, zwróćcie uwagę na jego nogi, on ma dym, no bo on jest w końcu mistrzem czego, Antoś?
Tak. Dym. Dymu.
No właśnie.
Dlatego on wparuje w dym.
Ręce ma takie biało-szare, bym powiedział, biało-szare.
Tak, ja też bym tak powiedział.
No i oczywiście zwróćcie uwagę na jego fantastyczną zbroję.
Zbroję.
Trzy pazury i on, ta zbroja jest srebrna oczywiście, a z drugiej taka kamienna jakby obudowa.
Tak. Z jednej strony trzy pazury. Tak. Tak.
No i zwróćcie również uwagę na jego minkę, na jego twarz.
Tak.
Ma gdzieniegdzie mm, takie srebrne części. No i ma jeszcze, tak, dymy takie jakby.
Jakbym powiedział, dymy.
No i ma po prostu jeszcze taką groźną buźkę wyglądającą. No i pokażemy wam ją z tyłu, oczywiście jak ona się prezentuje.
Tu widać już logo tego wilkołaka z tyłu.
Tak, wilka, no bo jak on przecież dowodzi wilkołakami, to też musi mieć te same logo.
Tak. Jak, jak, jak jest w drużynie Lorda Rasa, to też ma te same logo.
Dokładnie tak. Więc tak, pokażemy wam go teraz, jak wygląda bez zbroi i ubioru. No i jak widzicie, teraz mamy tutaj tego Cindera, jak już mówiliśmy. No i to jest jego Cindera druga twarz, tak?
Tak.
Ona jest zadymiona cała i widać tylko oczy, zwróćcie uwagę.
Zadymiona. Tak.
No i dobra, e, przedstawimy wam następną, najbardziej moim zdaniem fantastyczną figurkę w tym, tak, ostatnią i najbardziej fantastyczną figurkę w tym zestawie.
Ostatnią. Tak.
No i teraz, na, jak już wspominałem, najbardziej fajna i ciekawa figurka to Zły Jay.
Tak.
On świetnie wygląda, jak widzicie już na rzut oka.
Y, tak.
On jest teraz, zwróćcie uwagę, nie niebieski, a on jest taki granatowo-czarny.
Tak. Y, I on y, ten. I on.
I on ma w ręku czarne takie smocze, jakby widzicie, takie...
Tak. Tak. Jakby on miał takie smocze, taką jakby złotą broń miał w tamtym.
Tak, czarną broń, a nie złotą.
Te? Tak.
Teraz ma czarną broń, a wcześniej miał złotą.
Tak.
I zwróćcie uwagę, tu ma piorun.
Piorun.
No w tyle wy...
Taki turkusowy piorun.
Tak, turkusowy piorun.
I tu, wygl- tu ma srebrny, bardziej bym powiedział nie turkusowy, a błękitny. No i tu ma y, szary miecz, srebrny, szary, jak tam kto uważa.
Tak, srebrny miecz. Tak.
No i pokażę wam go bez stroju ubrania. No i zwróćcie uwagę teraz, moi drodzy. Patrzcie, on na, buźkę ma taką jak yy, inni ninja, bym powiedział.
Jak z... Tak, tak.
Ale zwróćcie uwagę. Kto poznaje, co on ma narysowane na koszulce? Antoś poznaje, tak?
Tak.
Kto to jest?
To jest Lord Ras, twarz Lorda Rasa.
Dokładnie tak. Jego Lorda Rasa twarz.
Tak.
Zwróćcie uwagę, on świetnie wygląda, ten Lord Ras na jego koszuli.
Tak, świetnie jest.
Naprawdę świetna pomysłowość, imponująca, naprawdę.
Tak. Jest, jest widoczny.
Jest bardzo widoczny, powiedział. No i lecimy do tyłu. W tyle ma oczywiście takie samo logo jak każdy inny, no bo jak on...
Jak inny, bo pracuje dla Lorda Rasa.
Dokładnie. Dokładnie tak, tylko zwróćcie uwagę.
On ma takie...
Jay, on nie ma takiego, że czerwone, tylko on ma takie zło... No on ma szare, białe, biało-szare. No i jego twarz jest taka, po prostu to jest zwyczajna jego twarz, zdenerwowana.
Tak.
Więc już wszystko wam zrecenzjowaliśmy. Pokazaliśmy wam wszystko oczywiście.
Tak.
Nic żeśmy przed wami nie ukryli. Nic a nic, dokładnie tak. Więc yy, zanim jeszcze poprosimy was o subskrypcję i tę resztę, co zawsze wam mówimy, Antoś wam pokaże, co będzie w następnym odcinku. No pokaż, Antoś, co będzie w następnym odcinku.
W następnym odcinku będzie samochód Kaja.
Dokładnie tak, ale to już w następnym odcinku, więc oglądajcie do końca, bo będzie ciekawie. A następne zestawy też będą, ale to już wam nie pokażemy, to już będzie tajemnica. Bo nie chcemy, to już wam, to też miała być tajemnica, ale uznaliśmy z Antosiem, że fajnie było, gdybyście wiedzieli. No i w takim razie prosimy o subskrypcję, łapki w górę, łapki w dół. Jak wam się nie podoba, komentujcie, przede wszystkim komentujcie i dawajcie subskrypcję.
Komentujcie.
I oczywiście nas polecajcie innym waszym e, kolegom, koleżankom, przesyłajcie do siebie, żebyśmy i proście, żeby nas zasubskrybowali, jak, nam, jak w, oczywiście nas lubicie oglądać.
Przyjaciołom.
Więc dobra, pa!
Do zobaczenia.